pięć do trzech pokonała Akademia Sportu Sieradz drużynę K S tysiąc dziewięćset dwadzieścia Mosina. Zespoły walczą o trzecie miejsce w drugiej lidze futsalu. Dzieli je sześć punktów w tabeli. Poprzednie spotkanie wygrali gospodarze. Tym razem jednak w pierwszej połowie zdecydowanie przeważyli goście z Wielkopolski. Pierwszą bramkę zdobył już w drugiej minucie Mateusz Michałowski.
No niestety, nie za... były założenia inne. Była gra w obronie, niestety wszystko się posypało. Głupie błędy, to bardzo głupie błędy w obronie. No niestety przeciwnik prowadził i musieliśmy gonić.
Ta pogoń trwała dokładnie osiemnaście minut, czyli prawie całą pierwszą połowę. Sieradzanie stworzyli sporo sytuacji pod bramką gości, żadnej jednak nie wykorzystali.
Problem jest taki, że panowie grali dwa dni turniej, część tutaj właśnie odbywał się ten turniej mediów, część chłopców grało w tym turnieju, dokładnie trzech, a część miała dzisiaj i wczoraj sparingi w swoich rodzimych klubach, więc to było widać, jak się ruszali, jak biegali, mieli ciężkie nogi, więc to musiało po prostu ruszyć.
I ruszyło. Dwie minuty przed końcem pierwszej połowy Robert Jarecki wyrównał na jeden do jednego. Nie oznacza to, że w drugiej połowie wszystko już było dobrze. W piątej minucie Tomasz Smoliński zapewnił Akademii Sportu Sieradz prowadzenie, ale na krótko. Dwie minuty później Mateusz Sęk strzelił drugą bramkę dla Mosiny.
Dopuszczamy do takich sytuacji, gdzie bramy, bramki nie powinny padać. Jedna, dwie, dwie osoby gapiostwa i, i, i niestety, niestety przeciwnicy strzelają. No nie, nie może tak być, musimy wyeliminować błędy.
Piotrek Sajda miał dwie, dwie setki, nie wykorzystał ich, ale tak jak mówię, to jest wszystko zmęczenie, to jest wszystko po prostu z, problem ten, że łączenie trawy z halą, tego się nie da.
Mimo wszystko druga połowa należała do gospodarzy. Piotr Kokot strzelił trzecią bramkę. K S tysiąc dziewięćset dwadzieścia Mosina to jednak trudny przeciwnik. Bramkarz Akademii Sportu Sieradz miał pełne ręce roboty. W końcówce drugiej połowy sieradzanie już zdecydowanie prowadzili.
No osobiście chyba będę musiał podziękować koledze z drużyny. Ten ślizg, który, który wylądował i piłka, która wylądowała na mojej twarzy, zdecydowanie mnie no, odmulił, że tak się wyrażę kolokwialnie, i, i, i w drugiej połowie już było troszkę, troszkę lepiej. W końcu udało mi się przełamać, strzeliłem dwie bramki.
I właśnie te bramki zapewniły Akademii Sportu Sieradz zwycięstwo. szesnastego marca w kolejnym meczu sieradzanie zmierzą się z drugim w tabeli Red Dragons Pniewy.